Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Fułak, z drugiej strony Wojti, Bigfoot.
Dzień dobry.
E, I znowu go bijemy. No, bo co innego mamy robić?
No co?
Bijemy go.
Już trzeci dzień bicia Bigfoota, a my nadal nie możemy sobie z nim poradzić.
Tak. Oczywiście ja umarłem wcześniej. No i co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Bo jesteś słaby.
A ty masz raka mózgu.
O, ho, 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 ho. Kto tu ma raka mózgu?
My. <laughs>
Ty! Co jest? Jak sobie dam w ogóle średnią grafikę? Z wysokiej na średnią to jest ciemno, jak dam sobie wysoką, to jest jasno. O co chodzi?
Ja mam właśnie średnią i jakoś tak rzeczywiście dziwnie jest ciemno.
Fajne pikselki. Dobra, spadamy. To jeszcze sobie coś tu tylko zrobię w ustawieniach na swoje, nie? Własny. Tu sobie dam średni, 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 wysoki. A, dobra! Pierdzielę te ustawienia. Jak damy sobie średni, to jest ciemno, jak nie wiem gdzie. Co się dzieje? Dobra, dawaj, chodźmy dalej. Nie ma na...
Chwila, bo ja też się ustawieniami bawię.
Nie ma na co czekać. Mm. Gdzie możemy iść, żeby nas ten y, debil nie dorwał? Y, nigdzie tak naprawdę. <laughs>
No nie.
Tu jest coś nieodkrytego. Czekaj, bo... Ja tu się tylko rozejrzę, nie powinienem cię.
No co to tak ciemno jak w dupie, halo.
No bo to jest ciemnica. Dobra, w dzisiejszym odcinku musimy go pokonać. Nie ma co.
No, przydałoby się.
Nie ma coś już niańczyć, bo mi się nie chce nagrywać czwartego. <laughs> um, wiesz, gdzie możemy iść? Tam, gdzie jeszcze nigdy nie byliśmy. Jak jest...
Może... A...
Jak jest to bagno, co nie widzisz te bagno? To tam jest jeszcze taka ścieżka, która się kończy, może tam. Nic, nie mamy nic do stracenia.
Masz jakąś apteczkę?
Nie. <laughs> Nie, mam dwie. Uleczyć cię?
No, poproszę.
Eee... Masz.
O. Dziękuję.
Co, co jest, kurde?
Co?
Czekaj. No i może być. Może będzie ciemno.
Może być.
Może będzie ciemno jak w dupie, ale...
Ale przynajmniej nie będzie lagowało.
Dobra, chodźmy tam, gdzie te bagno, nie? Tam jest jeszcze ścieżka, za, za, jakby... Yy, nad bagnem, to tam jest ścieżka, która się kończy, więc... Jezu, Bigfoot!
Ja tu w ustawienia wchodzę, a on co?
Mama! Zostaw mnie, psychopato. Ja, ja... Ja twoją...
Zostaw mnie, zostaw mnie!
Kurde, nie trafiłem go G P S sensorem, naprawdę. Dobra, chodźmy do tego bagna. Jezu! Czemu tak jest głośno? Nienawidzę tej gry. Ja se zmniejszam na sześć procent.
Na sześć procent.
Nie będziecie może gry słyszeć, ale co z tego?
No tak, no. No w sumie.
Dobra, uleczyłem się moją ostatnią apteczką. Tam na pewno coś znajdziemy. Może.
Na pewno.
Chyba.
Może.
Ale nie, ta mapa jest taka zesrana.
No trochę tak.
Nie strzelaj we mnie, bo cię zastrzelę. Nie baw się światełkami. Chodźmy.
Nie strzelaj we mnie, bo cię zastrzelę. Okej, okej.
Trafisz mi w nogę, ja wezmę karabin i cię postrzelę. Zobaczysz. Cały czas latarkę muszę mieć zaświeconą, bo tak się inaczej nie da grać.
No trochę ciemno jest.
W... W ogóle widzowie, weźcie się pochwalcie w komentarzach, co dostaliście na... Na podchoinkę.
Na podchoinkę.
Na podchoinkę. Pod na choinką.
Na podchoinkę.
Pod choinką. Napiszcie, bo ja, ja, ja jestem ciekawy.
Na... Nad choinką.
Nad choinką. Gdzie jest?
O Boże!
No znowu! No ja już flar nie mam. Ale ma... Czekaj, chodź tu, chodź tu do mnie, chodź tu. Ja mam te...
<coughs>
Ja mam te petardy. Chodź tu do mnie.
A ja znowu leżę. Ała.
Zostaw go, psychopa... No i dupa blada marmolada.
A.
O matko. Nie! Zostaw mnie, to jest moja ostatnia apteczka. Ale ty jesteś miły czasami. Chodź tu, G P S... Baterię mam ka skarową. Kałową baterię mam. Jak cię zabiję, to przepraszam. Mogę pożyczyć...
Ja już jestem martwy.
Mogę pożyczyć twoją amunicję? Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Ja wezmę sobie fajerwerki.
No i tylko tyle. A masz amunicję do pistoletu?
Nie.
Masz! dziewięć milimetrów.
O.
A nie, to gdzieś siedem. Tak, to do pistoletu. Dziękuję bardzo. I znowu muszę go ratować. Ja to pierdzielę. Nawet czaszek nie mam. Mam jed...
I chyba już nawet nie ma... O.
Mam jedną czaszkę. Co z tego? No, no, no i co teraz? Bo ja cię...
No i dupa.
Bo ja cię teraz uratuję, wyszło, to nie mam czaszek.
No ja wiem.
Wrócę po ciebie. Chyba. <laughs> Mo, może... Moja samochodowa bateria!
Akumulator.
No, zapomniał. Albo zwabię go tu. Chodź tu!
<laughs>
Chodź tu, nie masz szans, mam twoje totemy. Dam mięso. W ogóle...
Obok leżę przecież.
W ogóle... <laughs> W ogóle ani razu nie zrobiliśmy na niego jakiejś grubszej pułapki. I to jest śmieszne. Wiem, co mogę mu zrobić, on się posika ze strachu.
Aha.
Mhm. Tylko niech tu przyjdzie. A ja cię tutaj zostawię na pułapce jako żywe mięso, nie? Tu będziesz leżał. Tu będziesz dla niego, tylko dla niego.
Dobra.
Będziesz tylko jego. <laughs> Tylko jego będziesz. Masz amunicję do strzelby?
Coś tam mam. Nie wiem. Raczej nie.
Dupa, nie ma nic. Oszukałeś mnie. A, Bigfoot, chodź tu, bo mi się nie chce z tobą grać. Już.
Zostało mu pięćset H P. No może pięćset pięćdziesiąt, bo się leczy.
No lecz się! <laughs> Czemu? Ja tu na niego czekam.
Czemu?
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 O, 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 o! No dawaj, bo mi się nie chce tutaj na ciebie czekać. Teraz będzie po tobie, o ile to ci tyle zada H P, ile ja myślę, że zada. A ja tu jeszcze poszukam jakichś materiałów. Wy... <gasps> Kanister z paliwem tu był akurat, matko jedyna.
Matko jedyna, matko jedyna.
Matko jedyna! Nie no, idziesz do domu.
No idziesz do domu.
Robimy na rondzie zawracanie. Zawracanie?
O!
Te, ten debil się bije z niedźwiedziem. Albo z wilkiem, nie zależy. O, za blisko mikrofon, zapomniałem o tym. Chyba go już pokonał. No niestety.
No niestety.
Uuu, uu, uu, amunicja dziewięć milimetrów.
Już mógł nas zabić w tamtym odcinku, byśmy mieli spokój od niego.
No w sumie,
Ale, ale szczerze, to ja bym chciał zrobić odcinki ze wszystkich map. <laughs>
że ci się chce. O!
Nie, nie mam pytań! Wejdź w to je... Tak! Dobrze, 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 dobrze. Teraz cyk! Pyk! Gin pokrako! Oj! Czekaj chwilkę. On mnie teraz zabije.
Okej.
Matko. Zostaw mnie, psychopato! On ma szpadel! Wlazł mi w namiot!
Okay. <laughs>
Ty, bo on mnie zabije. Zostaw mnie, psy... Bunny hop, bunny hop. Zostaw mnie!
Bunny hop.
Dobra, koniec, po mnie, po mnie, po mnie, po mnie. Koniec, w końcu. No co ty ro...
Pyk.
O, mart.
O.
Żywi lub martwi? Martwi. No nie udało się, widzowie. <laughs>
Ale ma smaczną wyżerkę. No dobra, pięć nocy.
No, nie udało się.
No niestety. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Nie w każdej grze się wszystko udaje.
No tak.
No dobra, no to chyba nie pozostaje nic innego niż się z wami pożegnać. Um, dziękujemy, że oglądaliście to.
Tak. To była piękna przygoda, która może będzie kontynuowana, zobaczymy. Ale na dzisiaj już nam wystarczy. <laughs>
No, zdecydowanie tak.
Dobra. Myślę, że wam się spodobało. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. No i papa, może ty też coś powiedz na koniec jeszcze.
No cóż, e, dziękuję, że oglądaliście. Na razie, trzymajcie się, cześć.
Cześć.